Port lotniczy Radom, znany również jako Radom-Sadków, to lotnisko cywilne zbudowane zaledwie trzy i pół kilometra od centrum miasta. Przed dwa tysiące dwunastym rokiem port lotniczy w Radomiu służył wyłącznie jako lotnisko wojskowe. W dwa tysiące dwunastym roku ruszyły prace, które miały dostosować port do potrzeb cywilnych. Zgodnie z planem od dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące czternastego roku lotnisko miało zacząć obsługiwać pasażerów. W dwa tysiące trzynastym roku zaczęło się inwestowanie pieniędzy podatników w przekształcenie lotniska wojskowego w cywilne. Na początku port lotniczy Radom dostał od miasta około dwadzieścia pięć milionów złotych, co miało zagwarantować utrzymanie lotniska przy życiu przez następne dwa lata. Rok później port lotniczy otrzymał od miasta kolejne pieniądze. Była to pożyczka w kwocie osiemnastu milionów złotych. W dwa tysiące piętnastym roku port w Radomiu przyniósł prawie osiemnaście milionów złotych strat, a w dwa tysiące szesnastym roku już prawie dwadzieścia cztery miliony złotych. W sumie szacuje się, że w lotnisko zainwestowano łącznie około sto dwadzieścia milionów złotych. Z roku na rok jest coraz gorzej i nie zanosi się na poprawę, ponieważ przewoźnicy rezygnują ze współpracy z portem lotniczym Radom. Pierwszą linią lotniczą, z którą port na Sadkowie współpracował, był AirBaltic, który zabierał pasażerów do Rygi. Później dołączyły Czech Airlines, które wykonywały rejsy do Pragi. Obaj przewoźnicy wycofali się ze współpracy z Radomiem po kilku miesiącach. Powodem było zbyt małe zainteresowanie rejsami. Od kwietnia dwa tysiące szesnastego roku lotnisko obsługują linie lotnicze SprintAir rejsami do Gdańska, Lwowa i Pragi. Co jest nie tak z tym lotniskiem? Dlaczego ludzie nie chcą z niego korzystać? Czyżby chodziło o lokalizację? Radom znajduje się relatywnie blisko Warszawy i musi konkurować z dwoma znajdującymi się tam portami lotniczymi. Jakby tego było mało, to od Radomia w odległości około stu pięćdziesięciu kilometrów znajdują się również dwa inne lotniska, w Lublinie i w Łodzi. Mamy więc w niewielkiej odległości od Radomia cztery inne lotniska, które mają mocną pozycję na rynku oraz podpisane umowy z wieloma przewoźnikami. Dodatkowym problemem jest to, że połączenia z Radomia nie są zbyt atrakcyjne. Gdańsk, Lwów i Praga. Przydałoby się uruchomić dodatkowe połączenia do Wielkiej Brytanii, Irlandii i Skandynawii. Pytanie tylko, jaki przewoźnik będzie chciał współpracować z lotniskiem, które przez cały dwa tysiące szesnasty rok obsłużyło niecałe dziesięć tysięcy pasażerów. W sumie powinienem pytać o zupełnie inne kwestie. Kto jest odpowiedzialny za budowę tego lotniska? Kto dopuścił do tego, żeby miasto, a w sumie podatnicy, utrzymywali nierentowny, zadłużający się port lotniczy? Dlaczego nie zostały przeprowadzone jakieś analizy, kalkulacje, oceny ryzyka, badania rynku?
Przed podjęciem decyzji o wydaniu milionów złotych z kieszeni podatników na budowę portu lotniczego w Radomiu. Wydaje mi się, że żaden prywatny inwestor nie podjąłby takiego ryzyka, jeśli nie miałby przynajmniej dziewięćdziesiąt procent pewności, że ten biznes przyniesie mu zysk. W tym przypadku decyzje podejmowali urzędnicy i wydaje mi się, że w tym tkwi problem. Urzędnicy przecież nie ryzykują swoimi pieniędzmi, tylko pieniędzmi podatników. Jakie jest wasze zdanie na ten temat? Czy port lotniczy w Radomiu należy doinwestować, czy wprost przeciwnie, zamknąć, żeby nie przynosił aż tak ogromnych strat? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.